Padło. No proste, kurwa. Jebać wszystkich w pizdu. Tylko toksik się liczy w życiu. Bez toksyczności nie ma życia. Co wy myślicie, że kurwa trzeba się głaskać po główkach? A co wy kurwa, w bajkowym świecie żyjecie? Trzeba się napierdalać, trzeba się spinać kurwa, inaczej życia nie będzie, nie będzie kurwa niczego.
Plus jeden, słodko pierdzący.
No.
Ja coś czuję, że dostanę w pipę zara. Punkty zabicy są? Tak, one są na dole. Ja pierdzielę, ja się spociłam, ty! Ja nie mogę, dobra, to... Dzięki bardzo za zawał.
Portal. Kurwa, nie słyszałem, nie, zdejmuję te słuchawki, pierdolone. Coś mi się przesłyszało. Pizdu, kurwa, z nimi tam. Pierdolę, jakieś... Się zachciało testować, kurwa, jakieś gówno. No, od razu lepiej. Kurwa, bo nie będę się męczył. Pierdolę.
Lepsze generalnie, ja mam lepsze generalnie niż to. Ja mam generalnie le- dobre, ale mam jeszcze lepsze. Mam to zachowane na czarną godzinę, jakby Xayoo mnie disował. Normalnie na fanpage to wrzucam.
A co z tymi słuchawkami tak? Generalnie są wygodne. Fajne. W tej cenie fajnie wykonane. Wszystko byłoby dobrze, dopóki ich na łeb nie założysz. I, i one nie zaczną grać. To jest tak, jakbyś szedł, wiesz. To jest tak, jakbyś szedł, wiesz. Widzisz jakąś taką, wiesz, od tyłu taka laska, taka zajebista, długie włosy, tam nogi, pupcia taka, że wiesz, już, już cię korci, a ona się odwraca i... <laughs> Wiesz, o co chodzi?
Próbowałam, robiłam co mogłam, robiłam co mogłam. Yy, niestety są straty wojenne, tak bywa na wojnie, tak? Tak bywa na wojnie i w kuchni. Yy, ten pączek będzie też dla Bartka. Tu raczej wszystkie pączki są dla Bartka, ale...
I Senia był wcześniej.
Paka standard jest.
Spróbuj broić.
Broić.
Broj, ja patrzę ci przejazd.
Zabił mnie. Bomba była po prawej stronie, no. Po prawej stronie była bomba, nie po lewej.
Chciałem, że po broń pobiegłeś czy coś.
Nie, no po prostu no, po niej, no. Ona stronie, nie była w standardzie takim typowym podróży, tylko do prawej, no nie dało się jej złapać.